Jesteśmy w kolejnym parku narodowym Willsons Promontory. Dość wcześnie, 8:30. Ponad godzinę jechaliśmy po śniadanku. I tutaj na start idziemy na taki szlak w poszukiwaniu dzikich zwierząt. On ma ponad 2 km. Fajnie by było być z godzinę temu, ale zobaczymy. Może coś się uda wypatrzeć. I na szlaku trzeba być cicho. Nora wombatów prawdopodobnie. Niestety, niestety, znaczy niestety, no nie udało się zobaczyć wombata, ale były emu, więc jest nowość. Kangurów cała masa, ale są jakby zaobrączkowane, więc pewnie oni tu liczą ich populację czy coś takiego, ale no ponad setka to była co najmniej kangurów. A my przejechaliśmy dalej, nadal w tym parku Wilson, na tym półwyspie, na tym. I teraz idziemy na Whiskey Bay i Picnic Bay, zobaczyć trochę oceanu. Choć pogoda nie jest kąpielowa tutaj na południu. To jest bardzo na południe wysunięty. Dzisiaj wieje, dzisiaj jest lekko pochmurno. I nie wiem ile stopni, chyba koło 20.
Ale to tu, w tym miejscu, nie? W głębi lądu jest cieplej. Jak zawsze, pierwsze takie 2-3 dni to jest takie wow, wiecie. Pierwsze wrażenia, to wszystko jest takie spotęgowane. Teraz to już dla nas taka jest norma, już jazda autem jest dla mnie po lewej zupełnie normalna. Australia jest bodajże szóstym największym krajem na świecie i wielkością jest zbliżona do kontynentalnych Stanów Zjednoczonych, no chyba bez Alaski i bez Hawajów. Ale Australię zamieszkuje 26 milionów ludzi, czyli mniej niż Polskę, a Stany chyba ponad 300 milionów. Tu możecie sobie zobaczyć, jak wielka jest różnica. Jeszcze dodam, że ponad 90% Australijczyków mieszka na wybrzeżu. To wtedy naprawdę robi nam się to. Te lasy na świecie różnią się. Zarówno tajga na północy, gdzie jest bardzo rzadko, iglaście. Nasze polskie lasy również się różnią na przykład od dżungli. I tak samo w Australii. Ten busz australijski różni się znacząco od lasów, które do tej pory w życiu widziałem. Mi te drzewa przypominają taki, nie wiem, brokuł, kalafior. Takie kępki są, a na dole przy pniu jest rzadko. Takie kępki na koronach. Kasi przypomina to koper. Coś w tym guście. Mówiłem, że jest chłodno wcześniej, więc dementuję już te informacje. No właśnie, w Australii, tutaj na południu, o tej porze roku, tak 7, 8, 9 jest jeszcze tak rzeźko, ale nagle robi się ta 10 i się robi skwar. I nawet jak 20 czy 22 jest temperatura powietrza, to i tak tu jest jakoś inaczej, że odczuwasz znacznie cieplej. Kolejna, już ostatnia plaża w parku Wilsons jest chyba najpopularniejsza, Squeaky Beach, chyba tak się nazywa, choć ja lubię przekręcać nazwy. Z wielkimi głazami, a nazwę wzięła od tego, że piasek skrzypi, jak się po nim chodzi. Już byliśmy na takiej plaży w Brazylii, więc nie zrobi to na nas aż takiego wrażenia, ale przywdziałem strój kąpielowy. Piękne głazy.
Piękna wydma. Mieliśmy iść też na jedną taką wydmę śródlądową, czyli taką pustynię wewnątrz tego buszu. Ale nie wiem, czy nie zrezygnujemy z tego pomysłu, bo tam by nam zeszło co najmniej godzina, jak nie lepiej. Więc być może z tych względów wykorzystamy ten czas inaczej. Powiem wam, że woda nad wyraz ciepła, naprawdę. W słońcu ten piach razi jak śnieg u nas zimą. Razi w oczy. Kolejna mała wpadka. Tym razem zrobiona przeze mnie na pewno. A, tylko zderzak. Ubezpieczenie naprawdę się przyda tym razem. A my jesteśmy w Tidal River i idziemy na ostatnią taki malutki szlak właśnie wzdłuż rzeki. I będziemy pomału zawijać z Parku Narodowego Wilsons. 14, a my jedliśmy po 7 te płatki. Poza tym jakieś tylko chrupki, więc musimy na szybkości tutaj. Po 8 godzinach to wszystko smakuje wyśmienicie. Widzicie, ta sama korporacja KFC i tutaj już poza Europą już nie jest eko. I dają taką zakrywkę plastykową. 154 zł zakupy małe. Zapasy się pokończyły, trzeba było dokupić. Mamy opóźnienie przez to. Po 15 dotarliśmy na wyspę Phillip Island, a konkretnie na przylądek Wollemi, Cape Wulmai. Tutaj jest informacja właśnie o tych migracji tych wielorybów, ale niestety w tym czasie, w którym jesteśmy, raczej ciężko je zaobserwować. Tutaj nie zalecają pływania, a my idziemy na szlak. Można tu zrobić taką pętlę po tym przylądku 8 km, ale my jej nie zrobimy, bo nie mamy aż tyle czasu. Zrobimy 4. Dwa w tam i dwa z powrotem. Dzień doberek. Proszę, Kasiu.
Mamy meduzę. Kasia, dotknij. Meduzy, meduzy w Australii. Tak, meduzy są najgorsze chyba w Australii. Najwięcej powodują śmierci. Ludzie myślą Australia, boją się Australii, bo węże, bo pająki. Gówno! Spotkać węża w Australii to jest tak jak spotkać węża w Polsce. To nie jest takie hop siup. Te węże raczej stronią od ludzi. Więc najgorsze są meduzy, tak zwana osa morska, która może poparzyć i zabić człowieka. Ale tutaj ich nie ma. One preferują cieplejsze wody. Są na północnym wschodzie, tam gdzie jest wielka rafa koralowa. Ale też są okresy, kiedy ta meduza jest rzeczywiście bardziej tam aktywna. Ale oczywiście są też inne meduzy. Też parzące, ale może mniej na przykład. No i tutaj właśnie widać na brzegu jakieś meduzy. Czy można w Australii poza zwierzętami zachwycać się też przyrodą? Można, zwłaszcza dlatego, że 91% kraju pokrywa tutaj rodzima roślinność. Można powiedzieć, że Australia jest unikatowa nieco na tle świata. Ale żeby nie było kolorowo, są też minusy. Muchy, muchy i to takie gryzące muchy tutaj są, które nie ustępują, jak już cię zaatakują. Coś jak bąk europejski. Właśnie Kasię obsiadły dwie, ale na razie na plecaku. No i mnie też jedna atakuje, ale nie mogę się zatrzymać. Fale są gigantyczne, idealne do surfowania, ale i tak zimą, tu na południu, kiedy jest zimno, kiedy bardziej wieje, fale są jeszcze większe. Wtedy są naprawdę gigantyczne i wtedy też dużo ludzi. No raj dla surferów. <clears throat> Natomiast ja, jeżeli będę kiedyś, ktoś mnie zapyta o wymarzoną plażę, to z pewnością wrócę pamięcią do tych australijskich plaż. Mega rozległych, bezludnych, no po prostu poezja. Nic tylko parawanik sobie rozłożyć, żeby nie wiało i można sobie leżeć cały dzień. I co jeszcze, Kasiu, co? Co jeszcze? Co na tym parawanie?
Bombonić to można cały dzień.
Co można?
Bombonić.
Ale akcja, ludzie, ale akcja. Widziałem węża na ulicy. O, jest tam. Przepełznął na drugą stronę. Idziemy go obczaić. Ale akcja, ale emocje. Jest. Uciekł, schował się, ale jest. Mamy węża, mamy to. No niestety schował się, ale udało się nagrać chociaż jego tylną część, jak już był za krzakami. Jak jechałem tędy, to był normalnie tu na pasie rozwalony. Jak zaczęliśmy iść, to był na drugim pasie, ale zanim doszliśmy, to już się schował. Ale jest wąż, zaliczam go, więc mamy węża, pająka, kangura i emu. Ale i tak wciąż, wciąż chciałbym dwa jeszcze zwierzaki zobaczyć. No ładnie, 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 ale tu już bardziej podobało mi się jednak poprzednie miejsce, bo byliśmy prawie, prawie sami, no było kilka osób. A tu już są setki osób. No i mamy pingwina, proszę Państwa. Czyli tu te budki są dla pingwinów. No nie, no kochani, pingwina to się w życiu nie spodziewałem zobaczyć. A tu taka niespodzianka, co za udany dzień. Zwracam honor, jednak to miejsce robi robotę. Więc polecam. Był jeszcze jeden pingwin malutki, czyli jeden duży. Jeden duży miał w norze też jakieś małe chyba. Ale wyszedł się prężyć. Phillip Island słynie jako dom dla tych pingwinów. Jest tu specjalna plaża, na którą chyba wstęp, nie wiem czy jest zabroniony, czy nie. Ale jest tu też, tylko że normalnie te pingwiny wraz ze wschodem słońca szybko pędzą do oceanu, a na zachód słońca szybko pędzą do swoich nor. I mniej więcej ludzie wiedzą, kiedy one pędzą do tych nor. I można sobie tutaj kupić wejściówkę, gdzie siadamy na wielkiej trybunie, płatny bilet. Siadamy na wielkiej trybunie ściśnięci z innymi. No i oglądamy, jak te pingwiny będą wracać do swoich nor. Oczywiście nie można robić zdjęć z flashem i tak dalej. No mnie jakoś nie urzeka taka rozrywka, żeby siedzieć ściśniętym na trybunie. I zdecydowanie bardziej wolę tak jak tu. Znaczy ja w ogóle myślałem, że się nie uda zobaczyć pingwina. Pingwin, ten, który żyje w Australii, to nie jest taki pingwin jak na Antarktydzie. Wielki, tylko to są takie malutkie pingwinki. O, takie jak Kasi wzrostu.
19:30 dotarliśmy do motelu w Burwood na wschodzie od Melbourne. Takie miasteczko przedmieścia Melbourne. Motel. Jutro przeprawiamy się przez Melbourne na drugą stronę. Jest aneksik, jest tam czajniczek, jak wygląda łazienka. Luksusowo.
Dawaj, bo się kameruje.
To był udany dzień, który dobiega końca, a ponieważ śpimy na przedmieściach Melbourne, to dziś wchodzi Melbourne Bitter. Duże, 750 ml. Tu mają troszkę inne te objętości, znaczy w mililitrach podawane, ale właśnie chyba z angielskich jakoś przeliczane, czy nie wiem. Puszki zazwyczaj są 355. Mocno siedzi. O, odkręcane. Wszystkie tu są odkręcane, nawet takie duże. No, spróbujmy tego kolosa. Czyli podsumujmy. Udało się zobaczyć do tej pory kangura, emu, pająka takiego nietypowego, węża. Wąż, jak poczytałem, bardzo, bardzo jadowity, bardzo toksyczny. I pingwina, co bardzo mnie zaskoczyło. Są jeszcze dwa zwierzaki, które chciałbym zobaczyć na wolności, ale no zobaczymy, może być ciężko. Na razie nie zdradzam jakie. Jutro chyba luźniejszy dzień, nawet wyjeżdżamy troszkę później, ale zobaczymy, czas pokaże. Na razie się odmeldowuję do jutra. See ya. Made in Australia, Jumpies. 10 paczek i tylko 180 gramów.